Siemanko, tu Johnny. No i wjeżdżam jak na bit, jak Grubson na szczyt swojej góry. No ja też sobie lubię od czasu do czasu zeszczytować. Często szczytuję, wiecie? Ja nie. No i tak, jedziemy na pełnej piździe. Tu Olejnik mi pisał jakiś scenariusz, ale mam w niego po całości wyjebkę. Dzisiaj będzie prezentacja mojej wodnej fajeczki i nie tylko wodnej. O, kurwa, musiałem sobie przesunąć tajemniczą rzecz, wiecie, bo ja nie. Dobra, tak wygląda moja fajeczka. Powiem wam tak, nie jest ona dużych rozmiarów, ale mam w to wyjebkę. No tak, tu się kurwa wlewa wodę. Czekajcie, kurwa, źle mi... A, zapomniałem, że to nie tak. Ym... Kurwa mać. Wolejnika mamusie. Tu się kurwa wlewa wodzionkę. Tu macie drąga. Czasami sobie go wsadzam w anal. Lubię, lubię. A tu sobie go teraz zasadzę. Kurwa, zardzewiało. Nie, żartowałem. Wyjebka. Dzban, kurwa. Napchana marihuana. Zaraz będziemy jarać po raz kolejny dzisiaj. Na pełnej szmacie. Kurwa, wężyk. Przez to ciągnę. Olejnika matka też mi ciągnie węża. Tylko że ja ciągnę z fajki wodnej i ona mi ciągnie. No. Prawda, Rambo? Zgadza się. No i co tam wam jeszcze powiedzieć? Mm, dobra. Posłużymy się teraz scenariusza, yy, olejnika scenariuszem. A więc tak, czytam. Yy, nie ściągajcie mi nawet tusutów, które zawsze są sterczące, bo posiadam yy, chujo słabą dużych, rozma- dużych rozmiarów. Nie wiem, o co mu chodzi, mam wyjebkę po całości. A właśnie, kurwa, zapomniałem wam pokazać. Kurwa, a tu po, pił- po piwkach. Patrz, elektryczek, kurwa. Zawsze musi być elektryk. Czekaj, ściągnę sobie buszola, patrzcie, nawet kurwa podświetlany guziczek. Takiego sobie buszola zajebałem. A zaraz zajebię jeszcze jednego.
Tak, zajebałem sobie bucha, co u was, u mnie nic. Dobra, co tam jeszcze? No i jaram sobie sziszę na pełnej kurwie, piździe, szmacie, lówce, dziwce, dzbanie złota i huk w trzy wiśnie. Yy, palę w niej melasę. Tu napierdalam melasę albo inny wyrób tytoniowy typu marihuana. Potem sobie kładę sreberko, przedziurawiam je. Kładę węgielek rozżarzony, przykrywam. Woda, kurwa. I no, zamiast wody daję tu spirytus. I ciągnę sobie oto z tego wężyka, wiecie? Ja nie. O kurwa, jak broń wygląda tak do kamery. Kurwa, mam rewolwer i nie zawaham się go użyć. Jestem zjarany. Mówią na mnie jarab. Lubię, lubię. A co u was? U mnie gówno. I Rambo też. Jagiellonia, tylko kurwy. Jaga. Jak tam marihuana w ciszy? A, dobrze, dobrze. Wczoraj wciągnąłem kreskę z pizdy mamusi olejnika, a co u was? U mnie P G A, wiecie? I ja tak. No, siedzimy sobie z olejo, z tą największą pizdą, tak, tak. Mm, w tym, w kurwa. Gdzie my jesteśmy? Kurwa. No, gdzieś tam jesteśmy, tu gdzieś się odbywa P G A, zapomniałem tego miasta. I, i za parę dni zapierdalamy sobie na P G A po prostu. O, przyjechaliśmy przed czasem. Jedziemy na P G A Arena, a co u was cioty bez szkoły i bez mamusi, wiecie? Ja nie. No, kurwa, fajeczka, Rambo. O, tak o zrobimy, kurwa. O. Widzicie, kurwa, Rambo też lubi sobie od czasu do czasu zajebać wręcz bongo ze swojej sziszy. Yy, no i tak. Co o P G A? Gówno, jak nie wiecie co. Nie no, powiem wam trochę. Jedziemy na P G A. Kurwa, włosy mam na telefonie. Nagrałem telefonikiem, wiecie? Ja nie. Jedziemy na P G A, zrobimy rozpierdol jak na ubiegłorocznym P G A i jak na tym I M-ie, co było ostatnio.
No. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że na poprzednim ubiegłorocznym y, P G A najebaliśmy wręcz da Chocolate Milka vlog i po prostu ja zaliczyłem pięć kobiet, olejnik czterech mężczyzn. No, on ruchał tam przeważnie murzynów, nie no to można powiedzieć, że wygrał, no. Bo murzyn się liczy jako dwa. Mm. No i co tu mam jeszcze powiedzieć? Lubię sobie od czasu do czasu zapalić wręcz sziszę. Mm. Yy, ciągnę czasami za ten oto wężyk, jeszcze wam kurwa pokażę tutaj. Lufa jest. Jak zawsze Johnny na pełnej lufie. O. O, tu ładowałem to. Nie przejmujcie się, lubię sobie od czasu do czasu załadować chuja w lufę. No i lubię sobie pociągać czasem ustami, nosem i odbytem tą oto lufkę. No i wczoraj robiłem sobie skromną imprezkę, na której była shisha i jedno piwko na ośmiu typa. W tej naszej ósemce była sławna Hermiona Granger, która sobie strzelała wręcz paluszka i czytała mi na głos pana Tadeusza, a ja pana Tadeusza obalałem i panią małą pizdę Hermiony też. Jak mieszkam, pytacie? Dobrze. Hotel ośmiogwiazdkowy, a co mam u mojej nic. Siemanko wszystkim. Cześć. Chuj wam do dupy. Pompa jest. Poczekamy do ośmiu minut równo. Raz, dwa, trzy. Wasza stara patrzy.